Cześć, witam serdecznie na kolejnym filmie. Tym razem jedziemy z turniejem. Turniej Szturm. Karty dozwolone, czyli bohaterowie trójgwiazdkowi. Wszystkie kolory dozwolone. Ja wystawiłem taką oto obronę, jak widać. Grams, czyli wskrzeszający drzewko, Kailani na środku, Bjorn, który też jest dobrą kartą. Taki obstawiony żółty po bokach. Kailani się odpali, to jest akurat zagrałem wyjątkowo w kostiumie. A stwierdziłem, że w sumie czemu by nie. No i Sudri, który też potrafi mocno uderzyć. Więc jest taka obrona i teraz jedziemy z atakiem. Okej, jest Johanir na środku, obstawiony dwoma zielonymi. Natomiast my zagramy najmocniejszym kolorem, czyli zagramy po prostu fioletem. I zagramy gryf i zagramy Gramsem, którego trochę zmienimy ustawienie i zagramy w ten sposób. I okej, jedziemy. A jeśli chodzi o trójki, to u mnie jest trochę z tym cienko. Mam dość mało zrobionych bohaterów trójkowych, z tego względu, że w sumie u mnie największą bolączką jest po prostu brak trenerów i innych kart, które po prostu można przerobić. Inaczej ulepszyć nimi karty pozostałe. To jest u mnie największy problem. Jest tego najmniej. A bohaterów, których mógłbym ulepszyć, jest dość sporo. Tak naprawdę, gdybym, nie wiem, dostał teraz 1000 trenerów i wystarczającą ilość mięsa, to w ciągu 15 minut bym to przerobił. Dobra, jedziemy. Mamy tak. Szukam tutaj trójki, szóstki raczej zielonych. Tu jest trójka, to ewentualnie tak. Tu jest trójka fioletu, tu jest żółty. Spróbujemy tak. Dobra, nic nam się nie pokazało, więc chyba jedziemy po prostu z tym kombem. A może coś poleci. Fiolet nas za bardzo nie lubi znowu. Dobra, ja mówię, tak jakby tak jest odpalone na 6 tur, obrażenia za dwie niewielkie, więc szukamy klocków dalej. Okej, teraz zagramy tak. Tutaj leci czerwony, jest szansa na fiolet.
No ale nie poszło z tym fioletem. Dobra, trzeba się podleczyć, podleczyć. No i szukamy dalej fioletu. Tutaj jest dwójka, tutaj jest dwójka. Atakujący. <laughs> Czy my chcemy zagrać combo? Zagramy tak, no jest szansa na fiolet. Jakaś tam jest. Nie wiem, szczerze mówiąc zagram tak. Okej. Okej, okej. Mamy dwie trójki fioletowe. Tak, teraz dostajemy od kurczaka. No właśnie, to był ten problem, że zaraz dostajemy dość mocno. Dobra, zagramy tak. Aby teraz przetrwać. Okej. Jest dość mocny fart. Chcemy zdjąć Sudriego tak naprawdę. Maeve celowy, okej. Maeve drzewo. Dobra. I teraz po prostu ładujemy karty. I jest wygrana, udało się, chociaż początkowo to wyglądało dość słabo. Jest Ishtak, ok, mógłbym pójść czerwony. Szara żywic, Hangir, ale pójdziemy tym samym, to jest mocny skład. Ok, jest szóstka zielonych. Fioletu znowu nie mamy. Jest szarok, więc zagramy jedną trójkę z niego. Oj, oj, oj. Teraz tak, tu możemy szukać. Dobra, na razie po prostu zagramy to, co jest. Ok. Więc tak tutaj rozdzielam fioletowe, co prawda. Można by zagrać tak. Zagramy tak. Jest tak się chyba jeszcze nie odpali. Nie, jest ok. To możemy zagrać. Mała ilość many przez każdą turę, prawda? <laughs> Natomiast nawet ta mała nam na razie nie daje wiele. Kurczę, gdzie ten fiolet?
Bierzemy tak. Gramy tak. Tutaj też spada. Tutaj jest w Kailani. Jest bez kostiumu, czyli wszyscy się wzmacniają. Możemy jeszcze spróbować tak. Ale tu fiolet spada, tu nie powiedzą. Zagramy tak. Okej. Szukamy czy gramy? I tak się znowu odpali. Johanger się zaraz odpali, Kailani się odpali. Zagramy tak. Uleci czerwony potem. Czy zagramy tak? Mamy szansę, że tam poleci zielony. Zagramy do środka. No zielonego nie ma, ale mamy trójkę fioletową. Więc teraz po prostu trzeba przetrwać. Dobra, czyścimy chyba po prostu środek. Czy najpierw miecz, najpierw drzewo. Chyba najpierw tą stronę będę chciał zdjąć. I teraz tutaj uderzymy. Kurczę. Ustał. Ustał i to mi się nie podoba. Tak i tak. Czy tak. Oba ruchy mi się nie podobają. Ale musimy szukać tych zielonych. Tu nas Belik zaraz trzaśnie. Czy trzaśnie? Uleczy, dlatego tutaj zostało bardzo mało. 55, 82. No właśnie. Tak naprawdę parę klocków i by ich nie było. Zagramy tak, nikogo nie ubijemy. Gramy tak. Może coś poleci. Dobra, ryzyk fizyk. Prawie, prawie, prawie. Zagramy tak. Możemy zagrać tak. Tego nie musimy rozwalać. Wtedy nam tu spada, mamy fiolet. Dobra. Leczymy się.
No gramy tą trójkę, może tu coś niebieskiego jeszcze. Nie ma niebieskiego, ale jesteśmy załadowani. Tu jest obrona obniżona, więc tutaj jeszcze obniżamy. I dobra. Druga walka wygrana, w porządku, jedziemy dalej. Gunnar jest drzewo już. Więc okej, dwa zielone mamy. Tu jest fiolet, który chyba jest nie do zdjęcia tak naprawdę. Ta Maeve jest pogromcą, więc u niej ta mana nie działa bardzo szybko, z tego co mi się kojarzy. Ale szczerze mówiąc nie mam nikogo innego. Nie mam drugiego drzewa zrobionego. Niestety. A myślę, że gdybym zrobił, to by weszło za Maeve, ale jedziemy tym, co jest. Okej. Tutaj jest trójka. Czy nie mam jak tego połączyć? Możemy zagrać tak. Tutaj leci Gramsa. Możemy zagrać tak. Najpierw zagram tak, coś fioletowego wpadnie. Ok, jest. I teraz bym zagrał tak, tak. Chyba w ten sposób. Możemy jeszcze tak. Wtedy tutaj nam spada i możemy stracić łączenie fioletowe. Więc zagram najpierw tak. I teraz tak. Kurczę, byłaby szansa jakaś na diament. Żeby nie było. Teoretycznie by było. Gdyby tutaj wpadł fioletowy. Gunnar i tak się odpali. Tak. Bo go tym nie zabijemy. Szukamy tego diamentu. No i mamy, fajnie się udało. I fajnie poszło, elegancko, super. Poppy, Adeline Grams, Cornel. Nie kojarzę tej karty szczerze. Ale to jest magia, czyli też ogólnie na karty, które mają ładunek, bardzo szybko mana nie działa chyba, z tego co mi się kojarzy. No dobra, jedziemy tym samym. Fiolet na żółty. Jedziemy.
I tak. Jest jedna trójka. Drugiej za bardzo nie widać. Możemy zagrać. Nie, tak nam nie wpada. Zagramy tak. Też za bardzo nie wpada. Zagramy tak. Będziemy mieli taką sytuację, że będą stały cztery czerwone obok siebie. No nie wiem, zagramy najpierw tak. I teraz mamy... Ok, mamy dwie trójki fioletowe. Zagram najpierw z tym kombem. Z tym czy z tym? Tu jest większe ryzyko, że coś po prostu stąd poleci, coś się połączy jeszcze. A nie chcemy drugi raz załadować, więc zagram najpierw tak. Ok. Teraz musimy zagrać tak i popada. I mamy jeszcze jedną trójkę, jest fajnie. Użyjemy Grampsa. I zagramy taki ruch. Powinien nas teraz załadować. Dokładnie tak. Po prostu szkoda było brać klocków. Bardziej się brakowało minimalnie, skoro teraz możemy zagrać tak i ładować karty. No i kończymy. Dobra. I ostatni atak. Jest drzewo nawet podwojone. Jest Fez, który też jest w sumie świetną kartą. Ze statusu. Ok, my tu jakby statusu za bardzo nie mamy. Jest Vagas. No to już jest bardzo mocny skład. Myśmy potrzebowali sporo farta w klockach, żeby to wygrać. Jedziemy z tym składem. I tak. Trójka, trójka, trójka. Wiecie co, nie ma co kombinować tutaj. Po trójce nam się nie, tak, po szóstce nam się nie odpali. Ale będzie nam brakowało po prostu niewiele. Jeszcze tak. Tutaj mam zielony, ale to jest ryzyko. Tak. Tak nam nic nie daje. Dobra, najpierw tak. Będziemy I właśnie teraz zagram tak, to rozdzielam tutaj tą trójkę. Będzie czwórka, dobra, ryzykujemy. Gram tak, drzewo się odpali, no później odpalimy z tym jednym fioletem te trzy karty, więc gramy w ten sposób. Ok, stop, stop. Dobra, jesteśmy załadowani, już stop. Aj, udało się. Dobra, leczymy. Tak. Z tej strony uderzymy. Nie uderzymy. Jak my teraz uderzymy? Co my teraz zagramy? A ja zagram teraz w ten sposób. Ok. Wiecie dlaczego? Dlatego, że jeśli wybiorę cel, to dam mu 200%, czyli wybiorę Feza. Czyli drugi cel dostanie 350%. I teraz już jest dobicie. No i dobra, elegancko 5 walk wygranych. Obrona jak na razie jedna wygrana. No i na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia jutro, trzymajcie się.